No cześć, to ja, Juxi. Pokażę wam, że ja zadaję pytania, a ona odpowiada w tym sensie. To idziemy. Cześć. No siema, ale nic się nie stało. Nie, nic się nie stało. Mogę zacząć? No, okej. Lubisz psy czy koty? Psy czy króliki? Ostatnie pytanie. To króliki. Dobrze, lubię króliki, są takie słodkie. I mam jednego królika. Też mam królika. Okej. Do której klasy chodzisz? Ja chodzę do szóstej A. Sportowo też? Tak, chodzę do sportowo. Aha, to dobrze. Jakie to pytanie do ciebie? Ile masz lat? 6, 7. No, ile masz lat? Ja mam lat jako pet shop. Tak, jako pet shop. Nie, tak publicznie. Nie. Jak och. Tylko gdzie? Ja, no. No okej, ja mam 22 lata. Jako pet shop. No to widziałam ileś tam. Okej. Dobrze. To wolisz mieć córkę czy synka? Córkę. Ile? Dwie i syna. Znaczy dwie córeczki i jednego syna. U. U. Długo może tak lubisz piosenki. Ja najbardziej lubię no takie lubię takie popularne. Coś lubię. Jakie piosenki lubisz? Ewa Farna, Ewelina Lisowska. Nie wiem, jakie jeszcze. A nie mam takiego Aucia, bolało mnie serce. Ała. Ale nie jest zdolna jestem, ja tam się nie zdolna. Okej, dobrze, jakie pytanie jeszcze zadam? O, jaki lubisz kolor? Ja Lubię kolor fioletowy, lubię wszystko oprócz brązowego i koloru kubkowego. Czy kolor kupy nienawidzę. To brązowego. Aucia, no. I takie brzydkie najbardziej. Takie... No takie brzydkie. Okej, jakie lubisz najbardziej marki butów? Lubię Aucia, lubię Nike, Adidas. Jakieś takie duże na obcasach. W tym sensie. Ha, nie skacz tak. A jakie znasz sklepy w Gdyni? Znam Tesco, Obi, Supermarket, Pepco, KFC, Mac, Burger King, Grzesiek. Ale nie słodycze marki, znaczy jak no na przykład Deichmann, Adidas, w tym sensie. Panie Janie! Panie Janie, panie Janie, proszę! Panie Janie, panie Janie. Możemy na poduszek po... Dobrze, bo niewygodnie mi jest. O, masz. O, dzięki, po prostu nie mogę leżeć na takiej podusi. O. Okej, jaki lubisz kształt? Sobie trzy. Okej, trzy. Lubię shortkery, dogi i spaniele. I kol też. O, tak porządnie siadam. Okej, jakiego nienawidzę najlepiej kształtu popów? Jamników nienawidzę, po prostu jamników nienawidzę. Niektóre jamniki lubię, niektóre nie. Nie lubię takich jamników, które no na przykład mają takie po bokach uszach mają takie znaczki, takie różowe, takie w tym sensie. <laughs> Aucia. Taka głupia i taka... A, ślizgam się! Okej, jakie filmy robisz najlepiej? Filmy. Jak 112. Jak lubię Szpital, 112, Gliniarze, Szkoła, 19 plus S już nie leci. Świnka Peppa! Co? Tak, lubię Świnkę Peppę. Nawet mój brat.
Idź. Panie Janie. Aucia. Och, okej. No to ała. Och. Ała, boli mnie już. Okej. To chyba to wszystko. Pa, pa. Pa, pa.